Pojawiły się fragmenty prywatnych rozmów Buddy z byłym wspólnikiem Jose Kolekcjonerem. Czajnik opublikował film z hasłem Odchodzę, ale jednak na drugi kanał. Wystąpiły na chwilę podczas transmisji Pasuta, okłamały go w kwestii wieku i mają mieć problemy. Wczoraj Fame pozwoliło na zdecydowanie więcej. Pierwszy program przed najbliższą galą z elementem dymów. Jose Kolekcjoner zdecydował się wczoraj opublikować fragmenty prywatnej korespondencji z Buddą. Wczoraj otrzymaliśmy kolejne materiały mające być prawdopodobnie dowodem na potwierdzenie historii od pewnego czasu nagłaśnianej przez byłego wspólnika Buddy. W skrócie, Jose zarzuca youtuberowi, że ten z początku korzystał z możliwości ich znajomości oraz wspólnie planowali biznes będący odpowiednikiem obecnie dobrze znanego Dose. To były wspólnik Buddy miał być pomysłodawcą całego projektu właśnie napojów energetycznych, wizji, która została według słów Jose po prostu skopiowana przez Kamila. Oczywiście cały czas mamy do czynienia z wersją jednej strony i z wiadomych przyczyn Budda nie jest w stanie przedstawić swoich ewentualnych kontrargumentów w chwili obecnej. Natomiast Jose zgodnie z tym, co zapowiadał, powoli publikuje kolejne materiały mające potwierdzać jego słowa. Wczoraj na jego Instagramie zobaczyliśmy messengerową rozmowę z Kamilem sprzed ponad 2 lat, a tak dokładnie 13 lutego 2022 roku. Konwersacja, w której mocno rzuca się w oczy dobry kontakt pomiędzy rozmówcami. Budda zadaje pytanie, myślałeś coś o tym zegarku ojciec? Na co Jose odpowiada, Kamilku, to nie moja bajka. Następnie możemy usłyszeć wiadomość głosową wysłaną przez Buddę.
Sprawa, jaki adres jutro tego spotkania? Napisz mi proszę, bo z tego co zakodowałem to o 10, ale nie mam adresu i nie wiem, która strona Krakowa, więc nie wiem, o której będę musiał wyjechać. To mi napisz, jak się tam obudzisz czy coś.
W odpowiedzi Jose Kolekcjoner wysłał googlowską wizytówkę firmy Oshee, którą możemy również zauważyć na wizualizacjach puszek napojów Illegal. W kolejnych częściach konwersacji można zobaczyć dyskusję z 24 lutego 2022 roku na temat prawdopodobnie wyglądu puszki oraz pytania Buddy o propozycję, jaką mieli otrzymać. W odpowiedzi Jose przesłał plik z konceptem współpracy, a Budda odpowiedział, że jest zażenowany ofertą. Ale coś ty, 50 groszy, 10%. Co to jest za oferta w ogóle? Żenujące. Wstyd by mi było to wysłać na ich miejscu, jestem zażenowany tą propozycją. To, co mocno rzuca się w oczy, to zwroty pomiędzy panami w tej rozmowie, które co prawda mogliśmy już usłyszeć w filmach Buddy. Jednak teraz możemy zobaczyć, że taka forma komunikacji będąca wychodzi na to wyrazem dobrej relacji pomiędzy nimi używana była również w konwersacjach prywatnych. Wielokrotnie padają określenia tata, ojciec, papa, a z drugiej strony synu czy też Kamilku. Idąc dalej, kolejne relacje przekazują dwa komunikaty. Na pierwszej, tak Budda się ze mną rozstawał, tak okazał wdzięczność, oraz na drugiej, tak wyglądało rozstanie z firmą, która wypromowała Buddę, pożegnanie w stylu Buddy z Padre i Illegal Night. Wczoraj przez chwilę mogło się wydawać, że rozstanie również dotyczy Czajnika, ponieważ jego film zatytułowany Odchodzę wcale nie oznacza odejście z YouTube'a, tylko przejście na inny kanał. Na posiadającym ponad 2 miliony 300 tysięcy subskrybentów kanale Czajnika pojawił się wczoraj film zatytułowany To koniec, odchodzę, dziękuję za wszystko.
Dowiedzieliśmy się z niego, że tak naprawdę nigdzie nie odchodzi, to znaczy odchodzi, ale z tego kanału i będzie tworzył na innym i to w sumie już jutro. Takich ciekawych informacji jego ostatni materiał specjalny, który zgromadził 2 miliony wyświetleń, miał go kosztować około pół miliona złotych.
Przez 3 miesiące. Naprawdę. Kilkadziesiąt osób z naszego zespołu starało się stworzyć coś, co wszyscy razem będziemy mogli wspominać do końca życia. A łączny koszt tego projektu wyniósł 500 000 złotych. Paradoksalnie na pierwszy film na kanale Squid Game wydałem 5000, na całą produkcję, na ostatni film na kanale wydałem 500 000.
Jednak po prostu jest tak, że czajnik się nie poddaje, tylko zmienia taktykę.
Od 30 listopada rozpoczynam podwójne daily na nowym kanale, gdzie przez następny rok dostaniecie ode mnie ponad 700 materiałów. Codziennie o 15:15 wleci jeden nowy film na kanał i jeden nowy shorts na kanał.
Pojawiły się na transmisji Pasuta, okłamały streamera, a teraz mają mieć problemy. Natomiast wy nie będziecie mieli problemu być na bieżąco z tym, co dzieje się w sieci, ponieważ prawie codziennie po godzinie 6 rano tutaj na kanale macie takie treści, a jeśli zostawicie like oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Transmisję Roberta Pasuta zdecydowanie obecnie możemy zaliczyć do jednych z najbardziej kontrowersyjnych. Okoliczności, w jakich tworzy swój content, są magnesem do przyciągania sytuacji, które stają się nagłówkami portali oraz szybko rozpowszechniają się szczególnie na Twitterze. W skrócie, Robert wychodzi na miasto w godzinach wieczornych i transmituje przebieg swojej imprezy. Automatycznie często osoby pod wpływem pozytywnych emocji zyskują odwagę, pokazując się na streamie, co potencjalnie mogą kolejnego dnia żałować. No i przypadek z takiej kategorii nagłośnił wczoraj szalony reporter. Obecnie Robert Pasut przebywa na Malcie. W jednym z klubów spotkał dziewczyny z Polski, które, jak przekazał w swoim wpisie szalony, miały mieć 16 lat. Aspekt wieku nie jest tutaj winą wprowadzonego w błąd Pasuta, szczególnie że krążące szoty przedstawiają po prostu rozmowy. Jest on tutaj istotny z uwagi na konsekwencje samego pojawienia się na transmisji. Szalony reporter w już usuniętym obecnie wpisie przekazał: dziewczyny są zawieszone w prawach ucznia, jedna z dziewczyn była przewodniczącą szkoły, Rada Pedagogiczna chce ukarać nauczycieli, którzy byli opiekunami na wycieczce. Na jednym wycinku z rozmów możemy natomiast zauważyć informację, że przebywają w domu u rodziny goszczącej. Nie możemy więc jednoznacznie stwierdzić, czy informacje są prawdziwe. Nie zmienia to jednak faktu kontrowersji polegającej na tym, że nie powinny one przebywać w takim miejscu o takiej porze, a Pasut, pokazując je na transmisji, został bardzo mocno wprowadzony w błąd. Na pytanie o wiek uzyskał informację, że jedna z dziewczyn ma zaraz 19 lat, a reszta 18.
Ona 18, ja zaraz 19 w styczniu.
Pierwszy post szalonego został usunięty oraz zastąpiony wpisem z wiadomościami oraz nagraniami, które otrzymał od Pasuta. Jakbyś mógł przy okazji, skoro już rozdmuchane, tu je pytam dwa razy o wiek. Raz przy wychodzeniu słychać odpowiedź, że tak, a potem jeszcze na ulicy podają dokładny wiek. Plus klub dla pełnoletnich, dodając jednocześnie, wiem, nie zarzucałeś nic takiego dla jasności. To był zdecydowanie najbardziej obfitujący w słynne dymy program Fame przed najbliższą galą. Jeśli ostatnio mieliśmy do czynienia z spokojnym podejściem federacji do programów, to po wczoraj możemy powiedzieć, że ostrożne nastawienie w związku z zainteresowaniem polityków freak fightami już nie ma zastosowania. Czy konflikt i emocje są prawdziwe? Tego wam nie powiem, natomiast Fame wyraźnie dało zielone światło uczestnikom programu. Zgodnie z zapowiedziami Huberta Mściwujewskiego zawodnicy otrzymali sporo czasu, a najbardziej zaskakujący może być brak Przerywanie programów pomimo kilkukrotnej interwencji ochrony. Co prawda do mocnych rękoczynów jednak nie doszło, natomiast było oblewanie przeciwnika wodą czy liczne próby wyrwania się ochronie. Co jeszcze możemy zapamiętać? Jeśli nie wiecie, to program Face to Face wiąże się z podwyższonym ryzykiem. Chyba nowością jest fakt, że na ekranie odliczania do startu programu mogliśmy zobaczyć naprzemiennie informacje o uczestnikach i gali oraz wspomniany komunikat. Prowadzący Hubert Mściwujewski kilkukrotnie wygłaszał go również w czasie programu.
Króciutkie ogłoszenia. Słuchajcie, dzisiejszy program Face to Face wiąże się z podwyższonym ryzykiem ze względu na silne emocje i konflikt występujący między zawodnikami. Prezentowane treści są przeznaczone tylko dla widzów 16+. Pokazywane działania mają wyłącznie charakter promocyjny.
A co więcej, na czacie profil Fame w czasie wygłaszania tamtego komunikatu wysyłał również wiadomości z takim samym ostrzeżeniem. Zacznijmy jednak od pierwszych 30 minut, kiedy naprzeciw siebie zobaczyliśmy Lexy oraz Lizzie. Telefony od widzów były mimo wszystko mniej wygodne dla uczestniczek niż można by się obecnie spodziewać, a Hubert poruszył również sytuację, dlaczego pomimo otrzymania listy naprawdę neutralnych i prostych podobno pytań, Lexy nie chciała przyjść do podcastu.
Być zadany, czyli ten wywiad mógł być bardzo prosty dla ciebie. Mogłaś pójść, chłopaki rozmawiali tam godzinę 20.
Nie, no jak ja mogę iść na wywiad i nie poruszać tematów klautowych?
Tak samo jak byłaś na konferencji.
No i wtedy ludzie zarzucają, że to jest ustawione, że to, wiesz, że to jest okrojony wywiad po prostu, nie?
Okej.
Więc moim zdaniem bez sensu teraz.
Czyli teraz byś chciała o tym porozmawiać?
O czym? O klautowych rzeczach?
O klautowych rzeczach.
No właśnie, <laughs> jeszcze trzeba przegadać tam kilka tematów, więc wolałabym nie, no.
Aha.
Jeśli wierzyć tej argumentacji, to wydaje się ona być dość logiczna, no bo jeśli kompletnie pominęliby clout w tym podcaście, to pomimo tego jakkolwiek by on cały nie wyglądał, no to odbiór byłby z pewnością negatywny. Druga para, czyli Ferrari oraz Alan. Tutaj o dziwo już po około 150 sekundach Amadeusz uznał, że czas wjechać w Alana, co powtórzyło się kilkukrotnie, lecz było zatrzymywane przez ochronę. Ferrari wchodził w dość dobrze znaną swoją rolę, pytanie jednak, czy informacje chociażby o ustawionym konflikcie pod walkę z Denisem nie zaszkodziły w odbiorze takiej kreacji. Analizowanie przedstawianych zarzutów obie strony pominę, działo się jednak więcej niż w przypadku wszystkich poprzednich programów. No i tutaj ponownie pojawia się ten komunikat, który z pewnością robi trochę jako takie alibi. Pokazywane działania mają wyłącznie charakter promocyjny. Na dzisiaj to tyle, w tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli jej nie widzieliście, to was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, siema.